Witajcie! Kasia Młynarczyk, Terapia i Rozwój Osobisty z Sercem. Dla zainteresowanych przychodzę z kolejnym odcinkiem, bardzo krótkim odcinkiem, który ma tytuł Jak wyjść ze świata ofiar. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jednak większość ludzi funkcjonuje w tym świecie ofiar, czując się źle i e, przestając przez to też mieć e, wpływ na swoje życie, e, prze, przekładając e, odpowiedzialność za to swoje złe samopoczucie na świat zewnętrzny, na innych ludzi, na sytuacje zewnętrzne. Więc w kilku punktach, jak wyjść ze świata ofiar. Po pierwsze, e, wchodzimy w proaktywność, czyli przestajemy skupiać uwagę na problemach, drążyć te problemy, a zaczynamy skupiać swoją uwagę i swoją energię na rozwiązaniach, tak? Jeżeli myślę tylko o tym, co trudne, co złe, to nic nie zmienia. Natomiast sprawia, że czujemy się coraz gorzej. Naszym zadaniem jest zacząć zastanawiać się, co mogę zrobić w tej sytuacji, jak się zachować, jakie podjąć działanie, żeby wyjść z tego problemu, żeby rozwiązać ten problem. Po drugie, wychodzimy ze świata ofiar, kiedy przestajemy sobie zadawać pytania w trudnych momentach. Dlaczego mi się to przydarzyło? Jak on mógł mnie tak potraktować? Jak ona mogła się tak zachować? Takie pytania odbierają nam sprawczość. Zaczynamy pytać, czego mnie to uczy, dlaczego ja jeszcze tego doświadczam, ale nie pod kątem, dlaczego mi się to przytrafiło, tylko raczej z taką ciekawością, co jest jeszcze we mnie, że doświadczam takiej sytuacji, czy takich zachowań, czy takiego traktowania. Jak ja się teraz czuję, jakie chcę postawić granice, co mogę z tym zrobić, czego mnie ta sytuacja nauczyła właśnie. Po trzecie, wychodzimy ze świata ofiar, jeżeli zamiast oczekiwać atencji, uwagi, docenienia, akceptacji, miłości, zaczynamy być ludźmi, którzy to wszystko dają sobie sami. Zaczynamy być ludźmi, którzy właśnie tą uwagę, docenienie, atencję, miłość po prostu dają samym sobie. Wszystko, to, czego oczekujemy od innych ludzi, zaczynamy być uważni, żeby dawać samym sobie, ale też, żeby być ludźmi, którzy dają to innym. Bardzo często mm, przyczyną naszych y, problemów albo trudnych y, emocji jest to, że ktoś nie traktuje nas tak, jakbyśmy tego chcieli, jakbyśmy tego oczekiwali.
Natomiast jeżeli ja się pytam, e, mm, wiesz, no, czujesz się niedoceniona, albo ktoś nie daje ci czasu czy uwagi, albo traktuje cię tak czy inaczej, a czy ty jesteś osobą, która e, sama daje sobie to, czego oczekujesz od innych, albo czy ty jesteś osobą, która potrafi innym dać to, czego oczekuje właśnie od tych innych. I bardzo często tutaj jest takie zastanowienie, że jednak no, może ja też do końca nie jestem taką osobą. Więc zaczynajmy być takimi osobami, jakich oczekujemy, jakie oczekujemy, że, że dadzą nam to właśnie inni ludzie i zaczynamy sami emanować taką właśnie energią. Kolejna rzecz, yy, która nas wyciąga ze świata ofiar, to jest przejęcie odpowiedzialności. Jeżeli uzależniamy swoje samopoczucie, swoje emocje, swoją samoocenę od zachowań, oceny, słów, opinii innych ludzi, to tkwimy w świecie ofiar właśnie. Kolejna rzecz to jest nauczenie się szczęścia. To, że będziemy przeżywać w swoim życiu trudności, czy lęk, czy inne trudne emocje, to jest pewne. Natomiast y, poczucie szczęścia, y, poczucia y, radości bardzo często musimy się nauczyć. Y, I y, jedyną drogą do tego jest wdzięczność, jest docenianie tego, co się ma, a nie skupianie uwagi tylko na tym, czego nam brakuje. To wszystko powoduje, że przejmujemy za siebie odpowiedzialność, wychodzimy z tego świata ofiar, wchodzimy w, na tą stronę mocy i to daje nam możliwość poczucia spokoju, wolności, radości. Bardzo Was zachęcam, żebyście wychodzili ze świata ofiar, bo ofiara zawsze znajdzie kata. Niestety najczęściej obwiniamy innych za ten stan rzeczy, a prawda jest taka, że cała odpowiedzialność za to jest po naszej stronie. Więc po pierwsze, skupiaj się na rozwiązaniach, nie na problemie. Po drugie, w trudnych sytuacjach przestań pytać, dlaczego ja, dlaczego on mi to zrobił, tylko zacznij pytać, czego mnie to uczy, co to o mnie mówi, jak ja się teraz czuję, czyli wyjdź z zewnątrz do wewnątrz. Po trzecie, dawaj sobie i innym ludziom to, czego oczekujesz, że dostaniesz od innych. Zastanawiaj się, czy emanujesz taką energią, emanujesz e, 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 takimi cechami, e, takim zachowaniem, który umożliwi Ci to dostanie od innych ludzi, tak? Jeżeli chcesz być kochana, e, naucz się kochać siebie i innych. Jeżeli chcesz być doceniana, naucz się doceniać siebie i innych ludzi.
ale też postępować tak, żeby to docenienie dostać. Kolejna rzecz, podsumowując, mm, przejmij odpowiedzialność za swoją samoocenę i swoje emocje, a nie zrzucaj winę i odpowiedzialność za to, jak się czujesz na innych i doceniaj to, co masz. Bądź wdzięczny. Wtedy nasza moc rośnie, przestajemy być ofiarami, dlatego też przestajemy doświadczać w swoim życiu katów. Jak nie w pracy, to w związku, w rodzinie, w przyjaźni. Wszystkiego dobrego, za każde udostępnienie, komentarz bardzo, bardzo dziękuję. Do zobaczenia w następnym filmiku.